Chyba przeciąg, bo już ciężko stwierdzić. Ja nasłuchuję cały czas. Peppa Peppa Pig episode. Peppa. Bo z jakiegoś powodu Peppa jakoś nie banuje jak w przypadku innych produkcji, jak to powinno działać. I to jest ciekawa sytuacja z Peppą. Bo to jest jedyny przypadek, kiedy produkcja dla dzieci ci nie zdejmie kanału. Bo spróbowałem świnkę Peppy. Może ci najwyżej wyskoczy informacja o prawach autorskich, ale nie zdejmie ci kanału. W sensie informacja, że to ma jakąś ścieżkę dźwiękową i tego typu. Wiecie, demonetyzacja, ale to tyle. A nie na przykład, nie wiem, usunie ci film i da ci komunikat, że złamałeś prawo, bo plagiatowałeś. Więc to jest najciekawsza produkcja.
Peppa i Suzy będą prowadzić wymyślony sklep.
Jupi! Najlepiej zatrzymałam. Kaczki! Wow! Teraz po kaczki! Wow. Sorry, musiałam. I jakaś randomowa marchewka. Samochód. Uuu, ale bryka. <laughs> Kredki! Nie wiem, co ja gadam.
No to co będziemy robić, Peppo?
Zjemy tort.
Ja będę przyjmować pieniądze,
A ja będę kraść. Sorry. <laughs> Nie ma pomysłu na żarty.
a ty możesz podawać klientom zakupy.
Więc taka informacja dla Baru. Jak Baru chce oglądać filmy, jak oglądać kreskówki na żywo, to polecam Peppę. <laughs> Peppa jest przypadkiem, który nie zdejmuje kanału. Ani streama, niczego. To jest najciekawsza produkcja ze względu, że mają wyjebane na te prawa autorskie.
Dobrze.
Pierwszym
Tu, tu, tu. Nie, ale serio. Ktoś tu grał w kółko i krzyżyk.
klientem jest Dany pies.
Witajcie, drogie panie.
Witaj, panie psie.
Panie drze. Nie, ale serio, Peppa jest chyba jedynym przypadkiem, który ci jest z tego kanału. Czekajcie, ja tutaj muszę sprawdzić, czy bateria nie siada. Sorry, nie lubię właśnie oglądać z tego powodu na dużym ekranie, jak to robię tutaj, ponieważ jest to dla mnie niewygodne. Jestem przyzwyczajona do małego ekranu, ale ludzie trochę marudzą, że ma większy zrobić.
No to kurde robię większy.
Chciałbym kupić paczkę herbatników.
Suzy, mamy herbatniki? Nie, ale mamy zabawkę telefon.
Super, telefon.
A ile kosztuje telefon?
Za telefon płaci pan 100 funtów. <laughs> Dziękuję. Kto
100 funtów.
następny?
Ja, dzień dobry, Peppo.
Ne.
Czy dostanę świeże pieczywo?
Ja. Kiedy ten uczuć, kiedy prowadzicie sklep, ale nie powiecie, jaki to sklep, więc
Nie, ale może pan kupić zabawkę domek.
super. <laughs> Chcę jeść, ale weź zjedz dom.
Czy życzy pan sobie torebkę na zakupy?
Tak, poproszę.
Bardzo proszę, płaci pan 1 funta.
To
Ojej, niestety nie mam tyle pieniędzy.
To nic, zapłaci pan następnym razem.
A gdyby to tak działało, to byłoby piękne.
Och, ależ to ciężka praca.
Spróbuj rysować digitalu więcej niż kilka godzin. Choć ja to robię. I bez przerw. I to nie marudzę, że ktoś mi przerywa. Chyba jestem pracoholikiem, a o tym nie wiem.
Tak.
Dzień dobry
To ona powiedziała dzień dobry i był pies, jak ona mówiła.
paniom. Co mogę u was kupić za 1000 milionów funtów?
Suzy, czy mamy coś, co kosztuje 1000 milionów funtów? He? Marchewkę?
Bro!
Tak, poproszę.
Ale czemu za każdym razem, kiedy ktoś mówi o marchewkach, to ona się rumieni? Nie, ale serio. Ktoś może mi wyjaśnić? Zawsze jest dla dzieciaka oglądać Pepe, ale ona serio była, oglądał się, bo nic kurde nie było. Ale największe pytanie, czemu ona się rumieni, gdy ktoś mówi o marchewkach, albo jak ona sama mówi o marchewkach, jakby to był, nie wiem. Mówiła o czymś 18+.
Rebeka Królik lubi marchewki.
No, to jest 1000 funtów. Ten!
Pora wracać do domu.
Bro!
Tata
Kurde, mu torbę narysowali w pracy.
Świnka przyszedł odebrać Peppę i Suzy.
Ale serio, zachciało im się rysować to? To jest ciekawe.
Czy miałeś pracowity dzień, tatusiu?
Tak, cały dzień ciężko pracowałem.
My też pracowałyśmy bardzo ciężko. Byłyśmy ekspedientkami.
Aha, fajnie.
Bla, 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 bla.
Bla, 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 bla. Mój drogi, czy to jest list polecany?
Mój drogi. Sorry, nie widzę za bardzo liter, bo one są tak małe, że ja pierdolę, ale nawet ja jestem znawcą, ale jednak co ty piszesz im listy na zamówienie?
Bla, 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 bla. Koniec. I drukuj.
Really Kappa help lot to
Mama świnka skończyła pracę.
o.
O?
Tu wszyscy przychodzą poczytać.
Ej, jak to
O ja, to z tego odcinka, kiedy okazało się, że jej ojciec ma książkę, która jest starsza od jego dzieci. Nie oddał książki przez 10 lat, nie poniósł za to żadnych konsekwencji. O nie! Zbrodniarz wojenny, świnka, tata świnka.
dużo książek?
Wow! No, kto się spodziewał, że w bibliotece jest dużo książek? No dobra, nie dużo, bo tu jest jedna półka, która jest pusta, jak widzę. Nie, ale serio, czemu to jest pusta półka? Ktoś tutaj zawalił pracę w animacji.
Cii, Peppo, w bibliotece nie wolno hałasować.
Ja pierdolę, jak oni się narysowali te książki. <laughs> Sorry, mi się odpalił perfekcjonizm, bo rysuję książki w tle i w ogóle. I no, perspektywa mi się jebnęła tutaj, jak widzę. Wiem, że to ma być bazowane na stylu dzieciach, ale nawet dzieci, kurde, lepiej rysują. Ja pierdolę.
Dlaczego?
Tu wszyscy przychodzą poczytać
Aha, w tych czasach.
i nie wolno im przeszkadzać.
Gdzieś to nawet nie można słuchać muzyki, bo tobie przeszkadzają, więc to kurde wiesz. Szczególnie na słuchawkach przecież, a nie na fulla, kurde, jak na jakim mikro, na jakim głośniku, nie, na słuchawkach tylko. Mogą nawet ci je zaczepić za to. O kurde, pełny śmietnik papierów.
Kto następny?
Będę się.
Pani Królik jest bibliotekarką.
Fajna bibliotekarka, drze japę na całą bibliotekę.
Witaj, mamo świnko, zwracasz te książki?
Tak,
Nie, kurde, przyszłam ci je nimi wpierdolić. Sorry, ale co to za pytanie?
pani królik.
W porządku.
Dlaczego komputer piszczy?
A byłaś kiedyś w sklepie i słyszałaś, jak to działa?
Komputer sprawdza, czy nie trzymaliście którejś z książek za długo.
Tę książkę trzymałem chyba zbyt długo.
Aha, nie martw się, tato świnko, nie może być tak źle.
Jej! Tato świnko, miałeś tę książkę przez 10 lat!
A jego najstarsza córka ma 5 lat, więc macie śmieszny żart. 5 lat różnicy między nią a książką. Ech, o, Bluey! Niestety to pewnie mi nie pozwoli oglądać. Bo niestety tak działa.
Niegrzeczny tatuś!
Mówi Peppa, która zaleca się nad bratem.
Bardzo przepraszam.
Wow!
Dobrze, że oddałeś. Teraz możesz wypożyczyć następną.
Pani Królik! Czy ja i George też możemy wypożyczyć książkę?
Co to za mina?
Tak, właśnie tutaj
Te uczuć, kiedy nie masz pomysłów, jak zrobić opakowanie do książki. Papuga! I tyle zauważyłam. O kurde, globus. Mnie boli jedno, że tu kurde jest białe. Przecież tu jest śnieg. Czemu to jest zielone? To powinno być zielone, to powinno być białe na czubku tego globusa. Ua! O, i przy okazji ta easter egg do innej produkcji z tej samych twórców.
jest dział dla dzieci.
W sensie ta produkcja z łóżkami.
Ojej! Wróżki, kwiatki, ładne sukienki.
Jej!
Witaj, Peppo.
Och, witaj, Dany.
Bo jestem chłopakiem, więc kupuję, wypożyczam piłkę.
Ja wypożyczam książkę o piłce nożnej.
Me! Witaj, Peppo. Witaj, Suzy. Wypożyczyłam książkę o pielęgniarkach.
George wybrał książkę o dinozaurach.
Dinosaur!
Jej! No wiem, że masz fioła na punkcie dinozaurów, wszędzie mówisz. Dinozaur!
Zobaczcie! Znalazłem dalsze przygody w świecie betonu.
Aha.
Książka o czerwonej małpce.
Nie chcę książki o czerwonej małpce. Jest nudna.
To całkiem inna historia. Może cię zaciekawi.
Na pewno nie.
Nie!
Rakiety kosmicznej. Rzeczy do prania.
Co? Ja nie umiem za długo utrzymać uwagi.
Zaraz ją upiorę.
W sumie innych też uwagi nie utrzymać. Nie umiem utrzymać swojej i inni nie mogą utrzymać albo mojej uwagi, więc super.
I tata nawet się nie zorientuje.
Zap! Firma Zap! Zap! <laughs> Zap!
Dobrze, że nie zad.
Że była cała w błocie. Znajdźmy więcej rzeczy do prania.
O, moja sukienka jest troszkę ubłocona.
Pępek. Czy zwróciliście uwagę, że jak pojawia się dziecko nawet przed okresem dojrzewania, to jakieś dziewczynką to musi mieć zakrytą klatkę piersiową, gdy chłopacy nie muszą? Mimo że mają taką samą klatkę piersiową? Czy tylko dla mnie to jest głupie? Serio. Czy tylko dla mnie jest to głupie, że dziewczynki muszą zakrywać w tym samym wieku co chłopcy, mimo że mają taką samą klatkę piersiową? To jest po prostu głupie. Nawet jeśli nie przechodzą okresu dojrzewania, to musisz mówić, że mają być zgodnie z gender roles. Ja pierdolę. Jeszcze nawet kurde staników nie noszą.
Mama świnka i George znaleźli więcej rzeczy do prania.
A, pępek.
Bardzo dobrze, George. Wrzucimy wszystko tutaj. A teraz trzeba włączyć.
Pralka wypełnia się gorącą wodą z proszkiem.
Jej! Akcja!
Myju, myju,
Się trzęsie.
Zobacz,
Gdzie twoja sukienka?
Aaa!
Wrzuciłam
O pierdol! Ej, George na haju! Jej!
ją do pralki.
Co? Nie.
Zobacz, mamusiu.
Czemu tutaj damskie postacie noszą sukienki, a chłopcy tylko to... W sumie ja tego nie rozumiałam nigdy, czemu dziewczynki tutaj zawsze animowane muszą nosić sukienki. Jakby, ja pierdolę, czemu musicie nawet gender roles dawać postaciom dla dzieci?
Moja czerwona sukienka jest teraz czyściutka.
Ech,
Tak, Peppo. Ale zobacz, co się stało z resztą prania.
Ojej,
10 na 10.
czerwona sukienka Peppy zafarbowała wszystkie białe ubrania
Ja, to były czasy, kiedy mężczyźni bali się różu. <laughs> Ja. To było dziwne czasy. Mimo że kiedyś męskim kolorem był róż, więc potem dopiero później zmienili, że róż jest damski, ale kiedyś to był męski kolor, więc jej.
na różowo.
Różowy to nie jest dobry kolor na koszulkę piłkarską.
A co wy wiecie?
O!
Tata świnka wrócił z pracy do domu.
Witam wszystkich.
Witaj, tatusiu.
Tato świnko, mamy mały problem i...
<laughs> Później, mamo świn. Jest różowa.
Jest róż.
Nie, tatusiu, to twoja koszulka piłkarska.
Trochę się zachlapała błotem.
Dlatego wypraliśmy ją.
No i wszystko się zafarbowało.
Big Brain!
Przepraszam, tato.
Przepraszam!
Przecież nie mogę założyć różowej koszulki.
Czemu nie, tatusiu? Różowy to bardzo ładny kolor.
Mój ojciec was pozdrawia. <laughs> Ale tak, dramaturgia przed kolorem różowym.
A Pedro Kucyk ma
W sensie to są przerwane odcinki, ja pierdolę, to się nie da śmiać i tego typu, bo to jest przerwane. Ja pierdolę. Ech. Nowe odcinki 5 lat temu. To się komentuje. O kurde, mają inne ubiory, ale to tylko na miniaturce. Kurde, patrzcie. Czemu ich stroje na miniaturkach są dużo lepsze niż kiedy mają je w serialu? Człowieku, marnujesz się! <laughs> Zacznij tworzyć ubiory w postaci świnki Peppy czy coś. Masz dar do tego. Peppa jest nudna na dłuższą chwilę. Co to kurde za miniaturka? Ja pierdolę, gościu się marnujesz, naprawdę. Przeróbka. No tu czarsy. Nie, ale serio, czemu gościu robi lepsze miniaturki i lepsze projekty postaci niż sam serial? Co jest? O nie, Elza Gate'y! Tylko nie to! Chyba dopaliśmy Elza Gate'y. Aha. Nie wiem. Chyba lepiej nie już oglądać. Sorry, ale ja nie daję rady oglądać dużo jakiś czas, szczególnie kiedy to się przerywa co sekundę.
Ale serio. Kiedyś to ludzie mieli fobię przed dosłownie kolorami. O, róż! To jest skaza na mojej męskości. Ua! <laughs> Po prostu XD. To tylko kolor, koleś. Nie strać na kolor. Możesz go nie lubić, ale panikować tylko dlatego, że jest za mało męski, to jest przesada. Szczególnie jak wspomniałam, że kiedyś róż był kolorem męskim. Później został mianowany na damski, ale najpierw to był kolor męski, a niebieski był kolorem kobiecym. Więc sami wiecie. No właśnie. Więc tak. Peppa była, ale dłużej się nie da. A oglądanie animowanych historii też się robi. W sensie te animowane historie to nawet nie są prawdziwe historie, tylko fake historie bazowane na tych kanałach od historii animowanych. Bo była kiedyś w Ameryce taka sytuacja, że w zagranicznym YouTubie, że kanał od historii animowane, a potem korporacje to zauważyły i zaczęły tworzyć swoje. Więc tak, ta plaga przyszła na polski YouTube i to jest fun fact. Więc tak. Jeśli widzisz historię story, kanał o nazwie Historię lub coś, to jest takie coś. I tutaj są replaudy, ale kiedyś to była plaga tego. Więc no i no. To jest angielski tytuł, ale i no.
Czy czujesz się
Może tutaj przerwie i będzie, żeby będzie na kilka, okej?